Cześć widzowie, dzisiaj gramy w Brawl Stars z moim kolegą Kubą.
Hej!
Okej. Zaczynamy. Starcie w trybie duo.
W ogóle ostatnio widzowie, przed chwilą mi się dropnął legendarny star drop i dropła mi Janet.
Dobra, dobra. Zaczynajmy widzowie, widzowie.
Lecimy widzowie.
Widzowie.
Marek, możesz się spadł.
Dobra, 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 dobra. Dobra, widzowie, widzowie.
No wreszcie wróciłeś!
Widzowie. Oj! Dobra, rozwalamy, rozwalamy.
A nie!
Ja rozwaliłem tutaj Penny.
Niu! Jezu, ej, uratował mnie mój super atak, latanie!
O ja cię. A Edgar może tylko skakać, nie może latać.
Ej, jak ja się uratowałem!
Nie ma żadnego latającego zadymiarza.
Nice!
Dobra, widzowie. Wracamy, wracamy. I widzowie, zapomnieliśmy przypomnieć. Pamiętajcie łapkę w górę, subskrypcji, dzwoneczku.
No. Możecie wbijać też na kanał Kubiks, albo no Boże, Kubek Musiala, ostatnio zmieniłem nazwę.
No teraz się Kubik nazywa.
I możecie go subskrybować.
Nawet musicie!
Możecie, nie musicie.
<laughs> Nie no, przecież żartuję. I wygraliśmy to, widzowie.
Możecie, możecie, ale nie musicie. Bardzo was zachęcam, ale możecie zasubskrybować. Mam tylko 11 subskrypcji, jestem troszkę słaby, jeżeli chodzi.
A my mamy 1000! A naszym kolejnym celem jest wbicie
2000 dwóch baniek.
100 tysięcy.
O, 100. I przycisk YouTube'a.
Bo wtedy srebrny przycisk dostanę.
O. Ja zaraz będę miał Bustera.
Dobra. Teraz gramy na... Nie, zadyma 5 na 5. Zadyma 5 na 5.
Dobra, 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 dobra. Skoro Marek tak mówi, to tak gramy.
Dobra, ja nie wiem. To się może źle skończyć, widzowie. To się może źle skończyć. Bardzo źle.
O, ale mamy dobry team!
No.
Patrz, złoto, złoto, diament!
Gdzie ty jesteś? A tu.
Ja jestem na środku, jestem Janet.
O ja cię.
On co? Ej, ja...
Wstrzymane. Dobra, widzowie. Gramy dalej.
Dobra, widzowie, wygrywamy to! Lecimy!
I my to nagrywamy na dworze.
No, jesteśmy na dworze, na świeżym powietrzu. Jej. Jezus Maria.
Pyk! Jeśli chcecie więcej odcinków z Kubą, no to napiszcie w komentarzu. Tak, w komentarzu musicie napisać, jeśli chcecie więcej odcinków z Kubą.
Piu, piu, piu.
I jeśli chcecie, to założę z Kubą wspólny kanał.
Dwójka z placu, albo i trójka nawet z kolegą założymy.
Tak.
Miał już dawno być, ale nie wyszło.
Z Michem 55.
Michu 55.
Tak.
A! Latanie.
Dobra, Rosę rozwalamy.
Pyk, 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 pyk.
Ja cię zmarnowałem skok.
A ja lecę sobie tutaj na super ataczku.
Shelly, Shelly, rozwalę cię. Rozwalam Shelly.
Od ciebie.
Podaj...
Ja już milion razy Edgara.
Podpis podaj. Dobrze!
A ja w sumie milion razy rozwaliłem Edgara.
I'm sorry, I'm leaving.
I 5, i 8 pucharków. Ej, czemu ja tutaj mam tego gościa, a nie mnie? Halo. <laughs> No nawet nie mam takiego zadymiarza.
Widzowie!
I wiadomo, dzisiaj może właśnie dzisiaj w tym odcinku jeszcze zdobędę Angelo.
Za niedługo będziesz go mógł kupić za gemę.
Racja kolacja.
<laughs> Racja, kolacja.
Zawsze tak mówię.
Racja, kolacja! Racja, kolacja. Zjemy kolację.
I widzowie, koniecznie zobaczcie mojego poprzedniego shortsa, jak odebrałem tego Edgara.
Zjedzmy kolację. No.
Bo w poprzednim shortcie odbierałem tego Edgara, widzowie. Tak, widzowie, ja odbierałem Edgara.
A mi się nie udało nagrać, jak dostałem Janet. Marek, wyciszyłeś?
No. Nie.
Ła, widzę, jestem trochę brudny na tyłku.
Na tyłku?
Na 4 literach.
Bo my na trawę siedzimy, to co się dziwisz? Co się dziwisz? <laughs> Co się dziwisz?
No nie wiem, już prędzej bym miał kurtkę brudną. <laughs> Czekaj, muszę kurtkę na pupę naciągnąć.
A jakby... Serio?
Żeby nie mieć brudną.
My to na dworze nagrywamy, więc przepraszamy, jeśli słychać jakieś hałasy w tle, przepraszamy.
Nie! Nie! Koledzy.
Tak, bo tutaj jesteśmy sami na tym placu.
Nie jesteśmy tutaj sami!
Taki żółty plac koło szkoły podstawowej numer 5 w Chorzowie.
Do której chodzimy?
Tak. Tak, właśnie się dowiedzieliście.
Jak to moje przysłowie zawsze kiedy gram w piłkarzyki SP5 najlepsze jest.
Aha.
Taka prawda.
I widzowie, jeśli chodzicie do tej szkoły, no to możecie się z nami spotkać. Chodzimy do klasy trzeciej.
Trzeciej B.
Tak, chciałem powiedzieć trzeciej D.
Trzeciej B.
Ale tam chodzi Hubert, z którym już było 6 filmów.
Jezus Maria. Marek, nie za dużo tych filmów.
Nie. Albo i więcej nawet było.
Czemu? Ej, patrz, kto mi się pokazuje. Ja nim nie grałem. To jest.
Ej, mi też się Angelo pokazał.
To jest.
Co to ma być?
O, Marek, otwieram Starlopa. Też masz? A!
Tak, o, dobra, rzadki.
Epicki! Bardzo rzadki.
Mityczny, mityczny, mityczny.
<laughs> Emotka za Emsa.
Nie, serio! Mityczny emotka do Ems.
No życie, widzowie. I Marek, weź to, bo ja mam na to misję.
Dobra.
Ja sobie wezmę Barleya. W ogóle, widzowie, jeśli ktoś nie szanuje Barleya, a to jest OP postać, jak macie gadżet ze spowolnieniem.
A ja mam klonowego Barleya, bo mi się trafił w Star Dropie.
Ale widzowie, zawsze jak gracie Barleyem, to wybierajcie gadżet spowolnienie.
Nie słuchajcie go.
To był nasz kolega!
Zawsze wybierajcie gadżet spowolnienie, bo
To był nasz kolega.
To dalej go nie słuchajcie.
możecie kogoś spowolnić i szybko uderzyć kilka razy.
No,
No mi to nie wyszło.
No dobra. Piu, piu, piu.
Wojtek, stań i jak ci powiem,
Też mi to nie wyszło.
no nie, widzowie.
No dobra.
Najlepszy gadżet do Barleya, spowolnienie.
Dobra, gramy Colette, Colette, Colette. Ja chcę Colette. Dobra. Jeju, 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 czemu tu ktoś Dorime puszcza?
Ameno, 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 ameno.
Ej, nie, ty nie, przecież nie możemy teraz zagrać, jak ty masz Colette.
Ameno. Wiem. Ameno. Marek, w ogóle widzowie, Marek mówi, że te przebranie, którym ja gram, to nie jest Colette.
Dobra, ja se zmienię. Bo ono nie wygląda jak Colette!
Marek, nie każde przebranie do Colette nie wygląda jak Colette. Właśnie o to chodzi, żeby one było inne.
A to nawet nie ma kształtu Colette.
No właśnie o to chodzi. Bo skiny za 150 gemów te takie, patrz, patrz i czym strzelam. Ja jestem Magda Gessler, patrz, rzucam szklankami. <laughs> Widzowie, ten skin w piku Colette.
Ej, widzowie! Widzowie! Magda Gessler wystąpiła na odcinku!
Magda Gessler w Brawl Stars rzuca szklankami. Dobrze, nie talerzami, jak to w serii tym. Jezus Maria, widzowie. Ha!
Uważaj, uważaj. Dobra, inne wydarzenie.
Ale czemu ty zawsze zatrzymujesz, jak wybierasz inne zdanie?
Widzowie, widzowie. Teraz gramy na gorącej strefie.
Ej, a możemy zagrać napad? Możemy zagrać napad?
Dobra, tylko jest dzisiaj napad?
Nie, dzisiaj nie ma napadu. A, szkoda. Kurczę, a wystarczy, żebym zrobił dwie eliminacje i bym już miał misję.
Serio?
Widzowie, dzisiaj otwieramy u mnie legendarnego Star Dropa za koniec karnetu. I skinka do Shelly, bo ma kupiony karnet plus.
To ty to nagrasz na shortsa?
No typie, oczywiście.
No jakim cudem byś tego nie zrobił? Ja prawie każdego Stardropa nagrywam i potem myślę, czy go mogę dać na YouTube'a, czy nie. Tak jak...
Ja prawie każdego nagrywam.
Ja też prawie każdego. I potem
Chyba że mi wypadnie coś słabego, to nie nagrywam.
ja nagrywam otwieranie zawsze. Potem patrzę, o nie! Trzeba to rozwalić, to co Pam zrobiła.
Widzowie! Pół Sandy rozwalona.
Ty Squeakiem jesteś? Nie, to nie jest ten... Nie, ten Squeak to jest inny gracz.
Marek mówi, że to ze Squeak to... Marek kiedyś mówił, jak zaczynał, że Squeak to niebieski Spike.
Nie, mi chodziło o innego. To był jakiś niebieski Spike, widziałem.
Widziałem. Marek, to jest skin do Squeaka.
Ale ja widziałem niebieskiego Spike'a.
Sapara Edori. Aha, to skin musiał być. Sapara Edori.
No tak, właśnie skin! Skin do Spike'a, o to mi chodzi.
Ameno, ameno, dorime.
Dorime tu się dzieje. Dorime! Dorime!
Zapare e dorime.
Za dużo tutaj tego Dorime.
Marek już ma dość dorime.
<laughs> A ty przestań mówić Dorime.
Widzowie, muszę już iść.
Widzowie, i też zapraszam was na poprzedni film z Mega Projekt Brawl Stars i udało mi się tam wmontować muzykę i może do tego filmu też wmontuję muzykę.
Widzowie, niestety ja już muszę stąd uciekać.
No i widzowie, to by było na tyle.
Chyba że rodzice mi pozwolą zostać dłużej.
Ale widzowie, to by było na tyle. Pa! Wybaczcie, że ten film taki krótki, ale niestety już musimy kończyć, więc pa.